Siemaneczko, witam was, to już jest pierwszy, no tak jakby pierwszy odcinek z Lola, więc zacznijmy w nowy tryb wniesieniem. Poszukamy sobie członków, bo na razie nie mam z kim nagrać, wszyscy tam gdzieś, w ogóle i tak na razie z nikim nie nagrywałem, ale mam zamiar nagrać z Erikenem dziewięćdziesiąt sześć, jego kanał będzie podany w opisie, więc serdecznie zapraszam do obejrzenia jego filmów, serdecznie polecam. Dobra, akceptujemy. Trochę dawno filmików nie było, ale sorry, jestem chory. Strasznie mnie boli brzuch, nawet teraz mnie boli, ale i tak nagrywam, więc, więc łapki, żebym wyzdrowiał. Dobra, kim by tu iść? Oni tam pobanują. Fajnie, jak ja dawno nie miałem doskonałych sojuszników. Dobra, może pójdziemy sobie tym. O, zapomniałem jego nazwy, poczekajcie. Bo czemu to się tak laguje? Zacięło mi się, dobra. Tak zawsze mam, nie wiem czemu. Możecie mi napisać w komentarzach, jak wiecie, jak nie chcecie, to nie piszcie. To wasza wola, napiszę herbatki. Dobra. Hmm. I tak, Ramusem chciałbym pójść, bo jest bardzo dobry. Weźmiemy pod A D, wolę pod A D, tak? Dobra, Xerathem, Yasuo, nie wiem kogo wziąć. Nie wiem. Hmm. Dobra. Jak zauważyliście, to sobie zmieniłem zdjęcie profilowe z tego miśka na takie N T V, czyli N to niecny, no niecny T V, bo bez tego miśka, żeby tak fajnie wyglądało. Ale dobra, już nie będziemy pieprzyć o tym, co ja zrobiłem, tylko zabierzemy się za grę w Lola.
Moje ostrze należy do ciebie.
Dobra, może trochę emocji włączymy. Nie wiem. Nie wolę Ramusa. Bardziej ten lepsiejszy jest na ten tryb. Dobra, cicho, mój polski jest zarąbisty.
Tak, dobra, weźmiemy to zamiast spalenia i ciśniemy. Dobra, więc się widzimy już w rozgrywce. Dobra, jak widać, to już oni się ładują, ładują. Mam nadzieję, że ten Fizz nie będzie miał komputera z węgla, tylko tam szybciej popedałuje pod tym biureczkiem. I tak, przeciwnicy to Skarner, wujek Rejs, który chce mnie obdarzyć banknotem i fachowo ten wskazuje na mnie palcem, jakby chciał mnie zgwałcić. Oczywiście mamy też Ziggsa, który ma jakiś tam znaczek, taki dziwny klucz. Dobra, nie będę tam komentował, bo nie wiem w ogóle czemu ja tak gadam, ale teraz tak Fizz ze swoim brzuszkiem świecącym jak główka mojego informatyka ze szkoły i Yasuo, tak, pan, pan, który włada powietrzem i będziemy musieli naszymi kolcami, opancerzeniem rozczochrać ich po naszej mapie Dominion. Mam nadzieję, że będzie zarąbiście. Jak się spodobał odcinek z Lola, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej, czy bo jest mało czasu, wzniesienie niedługo będzie tak jakby wyłączone, bo to jest tymczasowe. Dobra, to weźmiemy sobie od razu Tabi Ninja i to. Złożymy mroźne serce. Dobra. I będziemy lecieć na górę. Na górę, tak. Za chwilę będziemy mieli teleportację um, Cassiopeia. No nie mamy zbytnio dobrego teamu na grę, więc nie sądzę, nie sądzę ludzie, żeby to było coś, jakaś emocjonująca gra, ale ja tu będę biegał do siebie wszystko, żeby przejmować tutaj wszystkie te... Dobra, lecimy na topa, nie dajemy im przejąć tego. Biegniemy naszym zgrabnym truchtem. Alistar podąża za nami, zrobił się aż niebieski jak smerf z wrażenia, że tak umiem się kręcić. Dobra, Rejs już nas atakuje, będę tutaj tak komentował. Tylko teraz się staram, żeby tego nie przejęli, dobra? Z chęcią teraz ja to przejmę. Wujek Fizz nas zaatakuje. What the hell, jak się tutaj wszystko rozpier... papierdziela. Dobra, zostaw to i weź zrób, żeby mnie nie zaatakowali, dobra. Mamy pier... Co, jaki gnój to... Dobra, roz... Już nie będę ich obrażać, bo To też jest człowiek. Dobra, zostawimy im fragi. No tak, bij tanka, koleżko, bij. No dobra, już sobie pójdę. Ojej, ojej, co to była za ścinka? Dobra, lecimy tam. Nie ma czasu na gadanie, biegniemy. O Jezu, jak ja gadam, na serio, taką chrypkę mam dzisiaj, dobra. Ciśniemy po tego. Po nasz totemek Shurimy. Przejmiemy go, żeby nie być na ostatnim miejscu. Bo tutaj rozdajemy fragi i coś się i tak zmieni. Ja tu gram, wiecie, teamowo, a nie kurde się będę chwalić wszystkim, jakie mam staty. Dobra, tam Xeratha oni nie mogą zdobyć. Ach, chciałem flashnąć do tego Fizza, ale mi się nie udało. Dobra, uciekniemy mu. Zabij go Lux. No tak, ty jeszcze pobiegniesz w naszą stronę. Pobiegłeś, zabiliście go. Dobrze, Cassiopeia, bardzo dobrze. Teraz zginiemy, bo i tak nie mamy co tu robić, albo jeszcze przyjmiemy znaczek Shurimy. Dobra, jest bardzo dobrze. Cassiopeia ma wzniesienie, jak tu widać na górze. Właśnie teraz odkryłem, że pokazuje. Dobra. Teraz lecimy sobie na dół przejąć nasze znaczki. Jakie znaczki ten? Posążki, nie wiem jak to się... O, relikty Shurimy. To chyba się tak nazywa. Dobra, idę tam na górę im pomóc. Cassiopeia, dawaj, ciśniesz. Tylko nie zgiń. Bo już widzę marno po twoich krzywych oczach. Dobra, atak na niego. Wambo szambo, rozpierdziel wszędzie lata jak chmura kałuży nad Prypecią podczas wybuchu. Co ja gadam? Dobra, jak mówię coś dziwnego, to po prostu uznajcie, że tego nie słyszycie, bo ja totalnie pieprzę. Dobra, teraz lecimy na pluska, plusika, plusika. Tak, oje. Nasz plusik, nawet nie wiem czemu Q włączyłam, ale jeszcze możemy szybciej to akurat, więc jest, jest plus. Weź tego skarnę! Kurde, mówiłem ci coś. No, sobie tak tutaj ten, boom, headshot, giń parówko, użyjemy ulti. Dobra, nie chcę czuć twojego ukucia, bo twoje ukucie i tak... Dobra, weźmiemy go, zabijemy, będzie fajnie. Teraz użyjemy tego, tak, boom, headshot, giń.
Dobra. Czołgamy się po tej mapie jak normalnie. Nie przejmiesz tego, frajerze, który chciałeś. Dobra. Też masz uczucia, nie będę cię gnębić. I tak cię zabiję, nie masz już po co. Idź od razu się cofnij na D S A. Tak, uciekać przez... No, dobra, tak się gra. Bierzcie ze mnie przykład, jak ktoś gra lepiej, to nie musi ze mnie brać przykładu. Ale ja tutaj nagrywam, żeby wam... No, nagrywam tak na serio dla przyjemności. Jak wam się podoba odcinek, no to dla mnie to jest jeszcze większa przyjemność, że nagrywam coś, że to, to się dla kom- kogoś podoba. To na serio jest bardzo fajne uczucie, też na serio. Jestem początkującym youtuberem, znaczy jeszcze nie jestem youtuberem, ale powoli, powoli, może to się zmieni za kilka lat, zależy, ale na serio zachęcam was do nagrywania na YouTube, bo to jest bardzo fajne uczucie, kiedy pod filmem masz tam ileś tam lajków, że twój materiał się spodobał, to na serio jest zarąbiste uczucie. Dobra, pójdziemy po plusika. Tak, słyszę, że w niebo wstąpienia się nie doświadcza, ale lecimy po kolejne plusiki, bo chcemy tutaj zrobić jak najwięcej przez ten czas. Mamy drugie miejsce. Polecimy tam. Próbujemy ich odciągnąć, żeby żaden z nich nie dostał naszego znaku. No róbcie go, ja tu zatrzymuję go. O fuck, o fuck. Dobrze, dobrze, tylko zabijcie go, a będę w niebo wzięty. Teraz możemy złożyć omena. Zrób go, proszę! Aż ty gnoju, nie zrobiłeś go. Dobra, Cassiopeia, ciśniesz tam. Pomóż mu. Dobre ulti. Jeszcze i tak zginęłaś. Pozdro. Dobra. Lecimy na niego. Nic nam nie bijecie. Alistar nam pomoże. Tak, dobra, teraz ty gin, zostawimy cię, no. Nie mam co robić. Dobra, weźmiemy się, postaramy, żeby tutaj Lux nam przyszła. Jezu! Za Lux.
Dobra, pomoc po prostu. Już byliśmy na prowadzeniu, nadal jesteśmy, ale już nasze prowadzenie jest dosyć mniejsze. Dobra. Widzimy Ziggsa, jak biega, świecąc swoimi oczami. Tak cię dogonimy. Boom headshot. Tak, bijemy cię. Tak, boom, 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 boom. Jest! Tak, dorwaliśmy cię i teraz co zrobisz? Jak fleszniesz, to na serio nie znam cię, człowieku. Dobra, nie flesznąłeś, więc cię znam. No niestety. Koniec serii, brawo Cassiopeia. Ciśniemy dalej, nikt nie ma zniesienia. Kto, kto je miał? A, Ziggs je miał. Dobra, ciśniemy dalej. Emocje, krew w nas wrzy. Tam wrzy, kurde, wszy. Dobra, Alistar, ciśniesz tam. Dobrze. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, teraz pierdykamy się w niego i rozwalamy cały system Ultilux. Wszystko, krew lata, sika wszędzie. Dobra, teraz lecimy tam do góry. Przejąć nasze te posążki Suri, Shurimy. Czekaj, jak to się... Relikty Shurimy. Dobra, dawajcie Lux, weź to zdobądź. Bo ja, mi się to bardziej, nie no, mi się to chyba przyda, nie wiem jak to jest na nim, bo nigdy tego nie miałem, spróbuję to psuć i się dowiemy. Dobra, nie psuliśmy, ale dobra, zresztą. Dobra, ciśniemy dalej, wzięliśmy łyka herbateczki, herbatki. Idziemy, mamy plusa. Dobra, co oni tam wyprawiają, wygrywamy. Prawie o sto punktów. Lux sobie stoi w miejscu, gdzie są nasi przeciwnicy. Pewnie już mój będzie. Dobra, co tutaj się dzieje? No, przeciwnicy postanowili się schować. Po, wszyscy poszli A F K, przestraszyli się mojej kolczatki. Normalnie jak żółw z prędkością światła rozpierdzieliłem im systemy, że aż poszli A F K, cały lol im się wyrąbał w kosmos. Dobra. Oto jest pytanie, czy zakończyć ten odcinek, czy zrobić. No ona też ten sobie poszła Lux A F K, nie mamy co robić. Co się stało? Ja się pytam. Poszli A F K, dobra. Sobie teraz może włączymy jakąś szybką muzykę, przyspieszymy to i... Albo dobra, sobie pójdziemy coś tam porobić. Dobra.
Lecimy z bitem. Się tak zesrali, że aż się ruszyć nie mogą, bo tyle mają tego killa gówna w majtach, że ruszać się nie mogą. W ogóle co ja mówię? Co ja wam opowiadam? Tak, Yasuo postanowił w końcu wyrzucić to gówno z majtek i ruszyć w pogoń za Alistarem. Ale ja mu na tym, za, na to nie pozwolę. Małe ścinki, ale gówno to robią. Rozwalamy wszystko, wszystko. Patrz jak ten raid. Patrz, normalnie mu się piasek pod stopami kruszy. I to jest gra, kochani! To jest gra! Tak się gra, że aż normalnie przeciwnicy postanowili sobie stanąć na respie i patrzeć, jak przejmujemy relikty Shurimy. Tak, to jest gra. Więc dobra. Już zaczęli się ruszać. Tak, dobrze. Ciśniemy teraz na te relikty. W ogóle, jakbyście mogli mi napisać w komentarzu, co ile one się ten odradzają te relikty, to by było bardzo miło. Bo to akurat by mi w grze pomogło. Dociśniemy tutaj. Jest to. Nie ma, bierzemy plusika. I lecimy tutaj.
Koniec serii.
Dzisiaj dużo odcinków nakręcę, bo mam czas oczywiście.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Się pobawimy z nimi, no. Bo nas dogonisz. O fuck. Może miałeś rację. Ale my się nigdy nie poddajemy, kochani. Walczymy. Walczymy o przetrwanie. Dobra. Co by tu złożyć? To złożymy, to złożymy. Dawno nas na tym respie nie było. Dobra. Nie wiem, ale możemy sobie to złożyć. Pierwszy raz to teraz wkładam na niego, ale walić to i tak to jest gra wygrana. O sto punktów z nimi wygraliśmy. Proszę Państwa, co tu się dzieje? Lecimy teraz tutaj. Oni sobie gówno z tych reliktów robią. Oni wolą zrobić Xeratka. Przepraszam, mój telefon zaczął gwizdać.
Koniec serii.
Dobrze, idziemy im to psuć. K S, K S, K S, K S, K S, K S, K S. Boom! Headshot! Psułem im fraga normalnie. Dobra, bierzemy teraz tego, temu, tego też psujemy. Nie psuliśmy Kosopeja. Big damage. Dobra, widzimy, że już to wygrana na sto procent. Chcecie więcej? Dajcie lajka. Tylko o tyle was tutaj proszę. Dobra.
Jeszcze tak, z rankedów na razie zbyt często nie wiem, czy będę nagrywać, bo niestety mam taki internet, się zaczął zacinać, nie wiem, z dupy po prostu tysiąc pingu, wszystko tak, mamy pierwsze miejsce, się cieszymy i tak, no po prostu sobie wchodzę, chcę sobie nagrać, zaczynam sobie grę, tysiąc pingu, what the fuck, co się dzieje? I tak patrzę, wyłączam wszystkie programy, nadal wszystko jest, teraz akurat się uspokoiło, no to nagrywam odcinek. Może jak... No i tym oto słowem Alistara przejmował, przejął relikt. I tutaj się pięknie kręcimy pod koniec, zamiast tańczyć, dobra. Dzięki, że obejrzeliście ten przewspaniały odcinek. Chcecie więcej, dajcie lajka, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Zasubskrybujcie ten kanał. I do zobaczenia już w następnym odcinku.
I can't stop.